Hej, siemanko, z tej strony Emilka. Dzisiaj nagrywałem filmik na Roblox. Ostatnio pamiętajcie ten filmik z kurczakami. Co się stało z głosem i nie tak nazwałam filmik, pomyliło mi się z innym filmikiem. A dzisiaj tak całkiem nagrywamy obby. Nagrywamy obby i e, Scary Door Curse, jakoś tak, albo po prostu obby. Znalazłam to kiedyś, kiedyś miałem pomysł, żeby to zagrać z Hubertem, ale Hubert się nie zgodził. Ta lalka macha ręką, ona jest creepy. Aha, nawet z daleka mnie złapała. Tutaj w ogóle, tutaj u mnie jest czas, ile to jest. Wcześniej był problem z mikrofonem, ale już nie ma. A, tata pomógł. Pamiętajcie, dziesięć subskrypcji, pokazuję twarz, a jeszcze jedna subskrypcja i pokażę twarz. To proszę was, zostawiajcie to łap-, e, subskrypcję. Dzisiaj tak całkiem gram sama. A, a, e, dobra, to lecimy z tym. Tutaj jest obby. Obby to jest, no i to jest obby. Tak, no to. Lubię takie obby, horror obby, jakieś takie fajne mi się podobają. Nie wiem, gdzie ja teraz jestem. No nie, najgorzej, że ja nie wiem teraz, gdzie ja jestem. Czy jestem na skalce, czy nie jestem? Jestem, uf, dobra. <sighs> Dobra, to idziemy dalej. Tu jest, em, tam jest piłeczka z tego, co widzę. E, chodźmy tędy. Tutaj jest jakby, po co dawali tutaj dwie? A, po co dawaliby tutaj pochodnie? Hej, e, tutaj to już rozumiem, żeby dali, ale tam to by się spalili raczej. Dobra, dajmy tu. Okej, idziemy po dwie piłki. Jeszcze, chodźmy po to, bo jest tutaj dalej. Hej, e, dzisiaj bez Huberta, bez przyjaciół, jak mówiłam wcześniej, chyba mówiłam wcześniej, że gram sama. Mam. No to lecimy. Idziemy dalej. Hej, o, ostatnia piłka. Nie ma więcej e, tutaj e, przycisków. Nie, z tego co widzę to nie. Em, dobra, to idziemy. Puszczamy. To lecimy z tym. Może puszczę tu jednak jakąś muzyczkę. O, teraz jest o wiele lepiej moim zdaniem, ale na jeden. Okej. Myślę, że jest okej. Jest jakaś tam muzyczka u was może? Ha, a, hop.
A nie tędy? Dobrze chyba. Nie, nie dobrze. Emilka. Nie, dobrze. Jeju. Mi się już gubią strony. U mnie to jest trochę głośniej, u was może być ciszej, ale u mnie jest głośniej. Nie. Ojeju. Okej, jeszcze... A, to ja byłam, ale do końca nie przechodziłam, bo miałam pomysł z Hubertem, ale on mówił, że nie. A ja postanowiłam, że nagram O B B i mam nadzieję, że skończę. Hopa. Wybuchło. To idziemy teraz. Gdzie teraz idziemy? Mam pytanie. Widzę, że tutaj chyba idziemy. Dobra, to idziemy. Okej. Hopa. No i tutaj wenty nam się otworzyły. Powiem tak. Jeju, te chodzenie musi słychać. Jakby po wentach chodzili, tak jak zawsze. O, o. To naprawdę wygląda creepy te słońce. Świeczki do tego. Dobra, gdzie szybki nie będzie gonił po w wentach. Nie, tutaj... O, o, ja wolę wyciszyć dźwięki, bo ja nie lubię pewnie. To będzie pewnie gonił. Tak, najgorzej, ja nie lubię tego momentu. One zawsze muszą być szybsze od nas, do nas. Ale i tego najbardziej nie lubię. Tędy. No i tutaj skręt. Uciekamy. Mam nadzieję, że łatwe to będzie. Jeżeli jest się dobrym, to łatwe. Jeju! Otwieraj. Dobra, on chyba nie wchodzi po drabinie. O matko. Znajdź czerwony, czer-, znajdź czerwony zawór i wyłącz go. Następnie znajdź i naciśnij przycisk. Ja mam już na początku znalazłam. Zróbmy ten zawór. O, znajdźmy. Um, aha. E, gdzie ten zawór? Um, tutaj, bo coś chyba jest to.
Zawór. Mm. Tutaj jest czas. Chyba wam mówiłam, ale dobra. Znajdźmy zawór. Mam. Już mam. O matko. Jak mam to zrobić? Ale na szczęście zrobiłam za pierwszym razem ucieczkę. Nie mogę tu? Naprawdę? Co tu się dzieje, że nie mogę tu? Dotykam tego tak. Matko jedyna. To jak mam to zrobić? Bo to tu, tąd jest, to nie da się. What? Jak mam to zrobić? E, podpowiedź. Znajdź czerwony zawór i wyłącz go. Następnie znajdź przycisk Regen. Um, to nic nie daje. Znajdź czerwony zawór i wyłącz go. Następnie znajdź i naciśnij przycisk i idź w górę. No ale to jest chyba zawór, co? Jak? Ojeju, niechcący spadłem. Jak to przejść, mam pytanie. Bo tutaj to nie mogę. Tutaj to też nie mogę. Jakby potem musiała. Ty nie mów, czy, że ścituję. Nie no, tak było blisko, ale może uda mi się ścitować, bo ja inaczej tego nie zrobię. Moim zdaniem oczywiście. No nie, muszę tamtędy, ale jak ja tego nie zrobię. To jest za długie, za grube mogę powiedzieć nawet. No patrzcie, jak tylko skoczę, to no to ginę. Mm. A, chyba wiem, o co chodzi. Chodź tu, skrzynio. No nie. Bierzemy kolejną, może to trzeba przeskoczyć. Do... Obróć się, no o. Nie lubię tych skrzyń już. No właśnie, tylko jak tego dotknę, to ja od razu ginę i to jest takie... O, że masakra. I nie wiem, co z tym zrobić. To jakby chyba trzeba zablokować to, bo są dwa, dwa są. No ale od razu mi spada to, jak tylko chcę to zablokować. <sighs> No i zginęłam, a to spadnie. No właśnie. To nie jest warte moim zdaniem. Jeju, odwróć się. To jest takie... A! O, no i jedno jest. Już. Ale najgorsze, że z tego nie mogę zbudować mostu. No, znowu. Nie no. Jak zagracie w to obby, to zrozumiecie mój problem z tym y, wyjmowaniem. O. No i nie, nie mogę dalej. Nie wiem, o co chodzi. Już. No i tutaj nie ma, a tutaj też nie ma. Chwila, ja chyba... Jeju, Emilka, ty jesteś naprawdę chyba nie mądra. O. O, no. Wreszcie, ale dwa jakby te skrzynie i myślałam, że je trzeba zablokować. Krzesło i wiadro, nie wiem po co, ale wezmę może. A że czego nie można, może. Dobra, to chodźmy dalej. A może trzeba, a może nie. To zejdźmy, hop. No i idziemy. Trochę skoczyłem sobie, żeby się nie cofała. No. Ale wiecie, jak oglądacie ten filmik, to nie róbcie tego samego błędu. Bo to jest okropne, naprawdę. Ja mam po prostu... Ugh, ja tego nie cierpię już poziomu. Chyba nie wiem, jak tym poziomie się kończy. Jeden czy dwa? To wygląda na to, że jeden mogę, coś nie. To mnie goni? Nie. Uff. Jeszcze tego wystraszyłam i myślałam, że to będzie mnie goniło. I że mam to zrobić tak, że mnie to goni i takie kółko. A i że po prostu wystraszyłam wtedy. O. No i tutaj potrzebuję więcej. Ja cię. Teraz pytanie, czy ja to tu wejdę. O. O, dobra. No i zostawmy jedno. A potrzebuję to pewnie. Tylko ja to mogę normalnie przeskoczyć chyba. Bo chyba, że cztery muszę wziąć. No ale wątpię. Hmm. Muszę to taką wieżę pewnie zrobić. O no. Żeby przeskoczyć. Mam nadzieję, że nie potrzebuję więcej tych różowych e, klocków. Dobra. Nie wiem, po prostu mi zabolało oko i dlatego nie <laughs> powiedziałam. Nie dokończyłam. I boję się, że to ucieknie teraz.
Będzie sam tu biec. Dobra. To są drugie drzwi. To jest Toy Factory. Tutaj. Potem trzeba się odbić. Dobrze, że tu nic nie goni. A jeszcze dalej stresuję. <gasps> Będzie mnie coś goniło, tak myślę. Ojeju, jak mnie wysoko tym razem odbiło. O, po linii kręcimy. Hop. I znowu na górę. Ojeju. To chyba będzie ostatnie. No. No i schodzimy. Nie będziemy tak przewracać, ale mogę to zrobić. Ale nie chcę. Dlatego zrobimy tak, że... Hop. No nie. Dobra, schodzimy normalnie. Jeju, znowu się wystraszyłam. M. Niby są zablokowane. Uff, nic. Nie goni. Znajdź klucz ukryty w jednym pudełku w biurze. Następnie otwórz drzwi za pomocą znaku exit. Serio? Um. Tutaj jest biuro? Nie, zamknięte. O, dobra, to jest biuro. Teraz szukamy na każdy, klikamy i otwieramy, żeby znaleźć. No i mam kluczyk, szybko poszło. Się stresuję w tej grze, w ogóle grać w nią. Tu? Nie, tu. No. Będzie mnie gonił. Coś tak czuję. No właśnie. Wiedziałam, ja tego nie cierpię. Tędy. Nie otwieramy żadnych drzwi. Koniec. Ja chcę zginąć. Tu. Ja idę za strzałkami, one pomagają. A tu nagle pum i ginę. To by był koszmar. Um, trochę dla mnie cicho się robi na tym odcinku, bo nie ma Huberta tak całkiem. Um, dlatego dla mnie robi się cicho. Nie chcę patrzeć do tyłu. Nie otwieramy ani jednych drzwi, bo może to być pułapka. No właśnie. Uff. Dobra. Po co w ogóle zamawiała moja postać taką lalkę, jak ona naprawdę jest creepy? Ja by takiej lalki by nie chciała, powiem tylko tak. W ogóle takie, mm, takie stare te lalki z jak prawdziwe. Po prostu jak wyglądają jak Annabelle, to one mnie przerażają. Całkiem. Nie umiem. Okej, mamy napój. Ja w ogóle takich strasznych lalek nie lubię.
Hop, dobra, tutaj skaczemy tak całkiem. Zawsze dla mnie takie, takie jak Annabelle lalki mnie przerażały i nigdy nie chciałam, żeby rodzice mi takie kupili. I tylko jak ją zauważyłam, to starałam się nią uniknąć. Dobra, to już dwudziesty drugi. Nie goni mnie nic, nie. Uf. O, tutaj bym może... Boję się tu już wchodzić. Bo zawsze może mnie gonić laleczka. Dlatego. Tylko jak skończymy robić, to kończę odcinek, ok? Widzowie, mam nadzieję, że subskrybujecie. Nie, boss! Naprawdę. To co, to pewnie za Robuxy. No właśnie. Kurczę, no prawdopodobne jest to, że kilka razy zginę. Dobra. Nie, łatwe to nawet jest. Ło. Szybko to pokonam. O, a! A tak, a tak, a tak. Jeszcze raz i... Z... Dobra. O nie, jacie. Udało się. Teraz uciekajmy lepiej stąd. Jeju. A tu ciągle kolce są, no. Powiedzcie, że to już koniec. Bo w końcu chyba... A nie ma już tej... Dobra, samochód. Mam nadzieję, że nagle... Pół i tu laleczka nie będzie, bo ja w ogóle nie lubię takich rzeczy, że mi nagle tutaj wyskakuje. Uff, dobra. Eee, Zwycięzca taka łatwo. Aha, czyli się skończyło. O, <laughs> nie spodziewałem się, że to takie szybkie będzie. To dopiero trwa siedemnaście minut, ale jak powiedziałem, że to będzie koniec wtedy, no to koniec, widzowie. Zobaczymy, czy będzie jakiś na po prostu karuzela, którą będziemy mogli zrobić helikopter, ale chyba nie. Skate Cruise, tak. Jak mówiłem, tak się nazywa, jak chcecie to zagrać. Myślałem, że tu będzie więcej tego. Okej, jest karuzela, nie, są inne są jedynie obby. E, zwycięzca kursy do lawa, straszne obby. Obieg złego ducha, straszne obby. Ucieczka wyspa zombie, twardy obby. No i ucieczka z miasta strachu, straszny obby. Innego tutaj nie widzę takich atrakcji. Ale ważne, że skończyliśmy obby i to teraz zapiszmy T, N, D, D. No i to jest koniec, to pa!